Czy sieradzanie mają jakieś szczególne życzenia w nadchodzącym dwa tysiące trzynastym roku? Dziś postanowiliśmy ich o to zapytać. Czego życzy sobie pan w nadchodzącym dwa tysiące trzynastym roku?
Zdrowia, proszę panią.
Zdrówka tylko.
Dużo zdrowia.
Zdrowia.
W moim wieku tylko zdrowia.
Zdrowia przede wszystkim, kochanie.
No, dużo chyba miłości, co nie? Po prostu tak wzajemnie. No i spełnienia marzeń, nie? No i ogólnie, no to tak wie pan, jak wszyscy, nie? No chyba, nie?
Zdrowia, szczęścia i pieniędzy przede wszystkim.
No zdrowia i spokoju przede wszystkim i, i jak najmniej podwyżek.
Żeby było dobrze i lepiej, jak było w poprzednim roku.
Pewno lepszych zarobków i sprawiedliwości w rządzie.
Proszę panią, przede wszystkim pracy, zdrowia i, i więcej nic.
A świętego spokoju, dobrego roku i żeby wszyscy byli jacyś po prostu normalni ludzie, nie krzyczeli na siebie, bo ja krzyczę na wszystkich.
Szczęścia przede wszystkim.
Żebyśmy dojechali do Łodzi, bo tak to lipa.
Tak jest.
Więcej życzliwości wśród ludzi i żeby w wiadomościach jakieś pozytywne rzeczy mówili, a nie wszystko zaczynali od takiego krakania i same takie czarne te wieści.
Wrócić na razie jakoś do pracy, zacząć funkcjonować normalnie.
<laughs> Emeryturę podnieśli przede wszystkim, no. No i żeby tym młodym się dobrze żyło.
No może większych zarobków.
Ho, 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 tak dużo, żeby mniej tych wulgaryzmów było w telewizji przede wszystkim, ze strony polityków naturalnie.
Myślę, że z danej sesji przede wszystkim, bo jest coraz ciężej. No i wiadomo, nie wiem, pieniędzy, miłości.
Jak najwięcej sukcesów, szczęścia, miłości, bo to najważniejsze, no i spełnienia najskrzydszych marzeń.
Wszystkiego najlepszego.
No, żeby praca była, żeby dużo było pracy, bo na razie to nie zanosi się na to, żeby praca była.
Życzymy sobie zdrowia przede wszystkim, e, szczęścia w rodzinie, miłości i przede wszystkim zdrowia, bo jak jest zdrowie, to później rodzina może wszystko zbudować wspólnie.
Na pewno tego, żeby nie był gorszy od tego roku. No na przykład syn kończy studia, żeby znalazł pracę.
Żeby nie był gorszy od tego, który właśnie mija.
Dużo pieniędzy, powodzenia w interesach, no i chyba to wszystko.
A myśli pan, że to będzie lepszy czy gorszy rok od tego, który mija?
Oby nie był gorszy, bym powiedział.
Mamy nadzieję, że chyba no musi, no musi być lepszy, no nie? No musi, bo najgorszy to już nie liczę, nie?
Jak oglądam telewizję i co tam gadają, kurczę, w tym naszym rządzie, to jeszcze gorzej będzie.
W założeniu ludzkim powinien być lepszy, ale z punktu ekonomicznego wychodzi, że będzie gorszy.
Będzie wspaniały, tak jak ten.
Nie, myślę, że trzeba się nastawiać pozytywnie w tych czasach, więc myślę, że będzie lepiej.
Myślę, że małymi kroczkami trzeba wierzyć w to, że będzie lepiej.
Ten nie był zły, a myślę, że następny też będzie dobrze. Zawsze pozytywnie, przede wszystkim.
Dla mnie będzie lepszy, bo zostanę babcią.
Wydaje mi się, że gorszy jednak.
A co się zmieni?
E, na pewno warunki pracy i zwiększy się bezrobocie.
A co mogłoby się zmienić w Sieradzu, żeby było lepiej?
W Sieradzu, żeby było lepiej? <laughs> Żeby ceny ścieków spadły, ceny wody, bo są najwyższe w Polsce. To jest uwaga do, do, do pana prezydenta.
O, w Sieradzu. Pracy więcej, żeby było. Dla młodych ludzi przede wszystkim, co jest najważniejsze.
O, może nowa galeria, czwarta jakaś. O, może jakieś kino w końcu, a nie na przykład jak w teatrze kino, a w kinie y, bar.
W Sieradzu ludzie, życzliwi bardziej. Tak.
Też tak myślę.
Władza. <laughs> No niestety, nie dba o ludzi, dba o to, co jest mniej istotne, naprawdę.
Zwiększy się liczba stanowisk pracy, bo to jest problemem w tym mieście.
Nie było tyle korków, nie? Jakieś objazdy, coś dodatkowe, nie? Bo jak się po, po południu przyjedzie do miasta, no ciężko wyjechać stąd. Nie?
No mi się to tam ogólnie Sieradz po prostu podoba, szczerze mówiąc, to nie. No a co, co, co do takich chodników, to, to tak jak to się mówi, nie wtrącam, no bo to nie, nie, nie moja sprawa i tak dalej, ale ogólnie no to no na pewno po prostu dużo tych marketów, wszystkich je, wszystkiego jest, to nie tylko, żeby było troszeczkę taniej, nie?
W Sieradzu no na razie wszystko idzie pod kontrolą, znaczy widzę, no drogi są robione, budynki ładnie, elewacje, no tak, także w Sieradzu idzie chyba wszystko w dobrym kierunku, mi się wydaje. No.
No mam nadzieję, że to co widzimy, że trochę będzie łatwiej przejść i łatwiej przejechać.
Podoba mi się to, co tu się dzieje. Na pewno coś się dzieje, bo widać, że jednak to nie jest tak, że stoi to w jednym miejscu. Także no, wydaje mi się, że ten rynek no, to imponujący jest.
Rzeczy by można było się, można byłoby zmienić, ale niestety no, nie zawsze tak jest, jakbyśmy chcieli.
Dobra. <laughs> Dziękujemy. Pa!